Dziś dla nas w świecie nieproszonych gości, w całej przeszłości i całej przyszłości jedna jest tylko kraina taka, w której jest trochę szczęścia dla Polaka. Kraj lat dziecinnych. On zawsze zostanie święty i czysty.
Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie.
Bo ukochała obcego młodzieńca.
Na mój wiek męski, wiek klęski, łzy się polały. Polały się łzy me czyste, rzęsiste, łzy się polały. Łzy się polały.
Po śnieżystej zamieci do wsi zbrojny mąż leci, a pod burką wielkiego coś chowa. Ej, to kubeł, w tym kuble nowogrodzkie są ruble. Nie, mój ojcze, to Laszka, synowa. Po śnieżystej zamieci do wsi zbrojny mąż leci, a pod burką wielkiego coś chowa. Pewnie z Niemiec, mój synu, wieziesz kubeł bursztynu. Nie, mój ojcze, to Laszka, synowa. Po srebrzystej zamieci do wsi jedzie mąż trzeci. Burka pełna, zdobyczy tam wiele. Lecz nim zdobycz pokazał, stary Budrys już kazał prosić na trzecie wesele.
Zbrodnia to niesłychana. Pani zabiła pana.
Rośnie liliowe Jak pan leży głęboko, jak pan leży głęboko.
Wiatr zawiał, świece zgasły, wchodzi osoba w bieli. Znany chód, znana zbroja. Staje. Wszyscy zadrżeli. Staje, patrzy ukosem, podziemnym woła głosem.
Mój wieniec i ty moja. Dalej na tamten świat!
Jak pan leży głęboko.
Szczęście, Mieszku, że cię nie zadrapał. Ale co on tak długo tam nad tobą sapał, jakby coś miał powiedzieć na ucho? Powiedział mi, rzekł Mieszek, przysłowie niedźwiedzie, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie.
Chciałbym choć jedną chwilkę poigrać w tej fali, nim zapomniany legnę w niepamięci piasku.
Wszędzie i zawsze będę ja przy tobie, bom wszędzie cząstkę mej duszy zostawił, bom wszędzie cząstkę mej duszy zostawił.
Zapalam święcone ziele, w górę dymy, w górę blaski.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie.
Kto z was pragnie, kto z was łaknie?
Zosia, pasając baranki, skacze i śpiewa wesoła. La la la, la la
Słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie.
Usta i oczy stanęły otworem na świecie znowu, ale nie dla świata. Czymże ten człowiek? Upiorem.
Te obrazek miał kupię moją, te obrazek miał kupię moją.
I zważmy u siebie,
że według Bożego rozkazu,
kto za życia
choć raz był w niebie, ten po śmierci nie trafi od razu. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Sercu niespokojnemu szukając ochłody, sercu niespokojnemu szukając ochłody.
Brama na wciąż otwarta przechodniom ogłasza, że gościnna i wszystkich w gościnę zaprasza. O rannych kłótniach swoich przecież się schodzili i nie wiedzieć, jak długo trwałaby rozmowa,
O!
gdyby ich nie przebudził dzwonek Soplicowa.
Śmielej oczęta w oczęta spogląda, usta pomyje i słuchać nie żąda.
Precz! Gardzę tobą! Jesteś kłamca, człowiek podły!
Na obelgę śmiertelną dla uszu szlachcica i której żaden nigdy nie słyszał Soplica, zadrżał Tadeusz, twarz mu pobladła jak trupia, tupnąwszy nogą, usta przyciąwszy, rzekł: głupia.
Od wioseczki do wioseczki, z borku do borku, sługów na sługi, śpiewając moje piosneczki.
Że struny Zadzwoniły jak trąby mosiężne i z trąb znana piosenka ku niebu wionęła, marsz triumfalny, jeszcze Polska nie zginęła! Marsz Dąbrowski do Polski! I wszyscy klasnęli, i wszyscy marsz Dąbrowski chórem odkrzyknęli.